Czy można to robić tak, czy trzeba strzelać w obronie granic?
Że to jest, przepraszam bardzo, ale no to jest fascynujące, w jakim tutaj racjonalnym, zdroworozsądkowym i postulatami wychodzi w tej chwili lewica, dlatego że 2 lata temu pan poseł Konieczny jeździł ze śpiworami i termosami do ludzi, którzy byli klientami siatek przemytniczych, próbowali nielegalnie się dostać do Polski, nie korzystając w żaden sposób.
Te same postulaty. Przed chwilą powiedziałem, że należy im się prawo do rozpatrzenia prawa azylowego. Przed chwilą to powiedziałem.
A czy oni w ogóle o to wnieśli? Czy oni się pojawili na polskich placówkach granicznych, żeby o to wnieść?
Tak, osobiście także byłem tam po to, żeby przyjąć od nich wnioski azylowe. Więc tu po mojej stronie jest stuprocentowa konsekwencja.
Dobrze, a niech pan powie, co zrobić z ludźmi, co zrobić z ludźmi, sekundkę, ale co zrobić z ludźmi, którzy nie mogą złożyć takiego wniosku azylowego?
Tutaj panowie tak. A jednocześnie dzisiaj, nie, ale proszę pozwolić mi dokończyć. Dzisiaj słyszymy od posła Koniecznego, że taką właśnie racjonalną politykę, że tych, których potrzebujemy, tych, których rynek pracy potrzebuje.
Mhm.
Od pani poseł Żukowskiej słyszymy, że teraz trzeba większość tych ludzi deportować, tak, że ci, którzy okazali się nie być uchodźcami, to powinni zostać wyrzuceni. No też lewica bardzo złagodziła retorykę w stosunku do imigrantów i do uchodźców, kiedy problem rzeczywiście narósł. I nic nie mówicie o tym, ilu wy się spodziewacie, ilu chcecie przyjąć tych, powiedzmy, uchodźców klimatycznych, co po prostu jakąś kuriozalną konstrukcją.
Muszę kończyć.
To nie jest kuriozalna konstrukcja, jeżeli
Ilu uchodźców klimatycznych chcecie przyjąć, skoro są miliardy ludzi, którzy z jakichś tam względów klimatycznych czy po prostu biedy.
Panowie. Dobrze, to ja nie zadam pytania, tylko pan Konieczny odpowie na to.
Tak.
Czy jest jakaś liczba, która jest liczbą górną, górnym pułapem?
Tak. I kto ma o tym decydować? No to.
Mamy wspólny obszar Unii Europejskiej i ludzie się przemieszczają dość swobodnie, więc tutaj na poziomie europejskim z udziałem Polski, fajnie jakby to był aktywny udział Polski, a nie tylko histeryczne pokrzykiwania.